Poznaliśmy rozstrzygnięcia naszego plebiscytu. Siatkarki ze szkoły podstawowej w Kosieczynie zostały najpopularniejszą drużyną sportową, a Rafał Angierski najpopularniejszym sportowcem gminy Zbąszynek w dwa tysiące trzynastym roku.
W imieniu całej drużyny chciałabym podziękować tym, którzy na nas głosowali oraz panu Piotrowi Górawskiemu, który nas trenuje, a także panu Sławomirowi Matysikowi za to, że organizuje nam wyjazdy.
No gdzieś wiadomo, zawsze, tak jak mówiłem, mentalność zwycięzcy, więc gdzieś tam delikatnie e, była ta myśl, że może się uda, może się uda, ale jednak nie sądziłem, że aż tak wysoko i tak dobrze, bo, bo ja tak myślałem, że tutaj sportowcy działający na co dzień w Zbąszynku no, będą wiedli prym, nie?
Czwarta gala sportu odbyła się dwudziestego szóstego stycznia w Domu Kultury. Oprócz rozstrzygnięć na scenie zobaczyliśmy Dominikę Hoffman, przedszkolaki z Kosieczyna, zespół Słoneczny Blask ze Zbąszynka, zespół Wisters ze Zbąszynka, a na zakończenie odbył się pokaz strojów sportowych.
Wielość zdarzeń sportowych na terenie gminy Zbąszynek pokazała, że taka gala sportu ma sens. Jest to podkreślenie tego, co się w danym roku wydarzyło na terenie naszej gminy. Mamy sukcesy drużyn sportowych, mamy fajne imprezy sportowe, tych imprez jest dużo. Obiekty sportowe na terenie gminy Zbąszynek są coraz lepsze, coraz piękniejsze, dlatego warto tą imprezę robić. Pokazuje to również frekwencja na tych imprezach. Z roku na rok tych osób przybywa. W tym roku frekwencja zaskoczyła nas niesamowicie, dlatego jest taka szansa, że w przyszłym roku taka gala sportu po raz kolejny się odbędzie.
Więcej informacji o czwartej gali sportu i osobne relacje wideo można znaleźć na naszej stronie internetowej w w w kropka osir kropka zbaszynek kropka p l.
T V Sport Info Zbąszynek. Ośrodek Sportu i Rekreacji. w w w kropka osir kropka zbaszynek kropka p l.